Lunka, idziesz jeść? Lunka, będziesz jadła? Co? Idziesz jeść tutaj? Do kotka? Muszę wam tą matkę zmienić już, bo brudno tu jest. O, to całe tutaj trzeba wyprać. Jesz sobie ładnie? Jesz sobie ładnie? Dzień dobry, dzień dobry. Czekam, aż tapsy zaczną działać, bo tak mnie brzuch boli, że szok. A, Boże, Boże. Piję wodę, bo nie piłam. Nawet całego takiego kubeczka nie wypijałam. Ostatnio jakoś zapominałam o tej wodzie. Czekam, aż zaczną działać tabletki i zjem sobie śniadanie, bo teraz nawet nie mogę stać na nogach i zrobić sobie śniadanie. Dzisiaj mam do załatwienia urząd, także będę w mieście i później około 18 jadę do teściowej na wieś, bo dzisiaj jest 24 czerwca. Wczoraj był też Dzień Ojca i jadę odwiedzić mojego teścia na cmentarzu, bo nazywał się Jan i właśnie Jana, i dzisiaj jest Jana, no i dlatego jedziemy właśnie z mojego partnera siostrą po jej pracy na taką kawusię do mamy posiedzieć. Właśnie podjechała śmieciarka, bo na szybko przed chwilą zapomnieliśmy wystawić wczoraj śmieci i na szybko jeszcze wystawialiśmy, bo patrzę, że u sąsiadów jeszcze nie zabrali, także szybka akcja była, bo <laughs> tam właśnie 2 tygodnie temu zapomnieliśmy wystawić. Mam nadzieję, że zabiorą. Mam nadzieję, że zabiorą, bo zostaniemy z tymi śmieciami na 2 tygodnie jeszcze. Czyli naszą stronę. I właśnie po drugą przyjechali teraz i mam nadzieję, że naszą też wezmą z boku. Idę zobaczyć. Idź na górę, bo z góry lepiej widać.
Też nic nie widać. Ojejku. Pogoda dzisiaj zapowiada się pięknie, przepięknie. O, zabrali, moi kochani. Warto było szybko wstać. W szlafroku tak poleciałam właśnie po śmietniki. O, jak super. No bo to nie były śmieci te bieżące, tylko jeszcze ostatnio też zapomnieliśmy wystawić. Ale ekstra. Nie wiem, czy jest ktoś taki, kto tak się cieszy, że zabrali śmieci. Dobra. Idziemy zrobić śniadanie jakieś, bo mnie przestał boleć brzuch. Śniadanie wygląda tak. Pasztet, ketchup i resztka chlebka. Smacznego. Papakotecku! Dzisiaj tak się prezentuję. Mam jeszcze parówkę, bo te kanapki to w ogóle się nie najadłam tymi kanapkami. Sukienka jest <clears throat> z Zary, ale kupiłam ją na Vinted. Pasek czarny, balerinki. Takie, chyba w Chińczyku je kupiłam. I lecimy załatwiać sprawy. Włosy sobie nakręciłam na lokówkę z Action. Tam, taką, co wciąga. I tak się prezentuje dzisiaj. Ja mówię, a jeszcze jedną surówkę zrobię. I właśnie skaleczyłam się w palec tak mocno. To jest pazerność właśnie. Pazerność. I tak, 20 minut przygotowałam surówkę z młodej kapusty. Mizerię. Ucięłam się w palec przy tym oczywiście. Jak kupiłam tą kiełbasę, no to się nie mogłam oprzeć. Będzie kiełbaska smażona. Tutaj zrobiłam takie połówki. Takie przekroiłam na pół. I do tego będzie cebulka. A tutaj gotują się ziemniaczki. Ale będzie pysznie. Pakujemy torebeczkę, którą sprzedałam na Vinted. Zmiana outfitu, bo zrobiło się zimno i już było mi niewygodnie w sumie w tej sukience. Idziemy zerwać czereśnie.
Co? No co? Ja mam podróbkę, że.
Ona nie może, nie?
Mm.
Chihuahua! Chodź! No co? <laughs> Jak szybko lata, nie mogę jej zlokalizować. No chodź! No chodź! Chodź! <laughs> Jaka super!
Gdzie?
Kanapka z paprykarzem. Właśnie tutaj robota się robi. Mam kureczki. Mam ludzi od zbierania kurek. I jakby to tak powiedzieć. Także jeszcze tutaj mi trochę zostało. Kończę robotę i będę miała piękne kurki. No wiem, że chciałabyś się przytulić, no ale jeszcze muszę skończyć, tak? Muszę skończyć jeszcze robotę, tak? Dasz skończyć mi? Tak? Dziękuję. No i jest jeden kotek psy, tak? Do pomocy. Schodzić z blatów mi szybko. Uciekaj. Uciekaj z blatu, gruba. Uciekaj, bo ja tutaj robotę robię. Uciekaj. Jestem tutaj z zapiekanką. Tam na dole są plastry batata, cebula i taki sos z piersi z kurczaka, z cukinii i marchewki, który kiedyś robiłam i miałam właśnie w słoikach. Mówiłam Wam, że mam takie słoiki. I będę to zapiekać. Jak się ładnie już bataty ugotują w tym sosie, to dam na górę ser. Jakoś mi się zimno zrobiło i czekam, aż ta zapiekanka się zrobi. Nakroiłam sobie takich marchewek, bo ważę 70 kilo i może, tak sobie myślałam, że może uda mi się z 5 kilo odchudzić. Co wy na to? A wy na to jak na lato.